Tu jeszcze jedna taka rzecz. Przypuszczam, że ma to znaczenie, nie wiem, ja się na kompresorach nie znam. Tą podkładkę z tymi blaszkami, ona wcześniej była w ten sposób. Przypuszczam, nie jestem pewny, jakby to dać w tą stronę, to by mogło to źle pracować lub w ogóle. Także lepiej sobie zapamiętać, jak to było, no i złożyć tak samo.
Widoczna.
A więc tak, przykręciłem to. Z uwagi na to, że to jest głowica i tam jeszcze te tulejeczki musiały dojść, o których mówiłem tam między tą podkładką miedzianą. Najlepiej sobie to robić tak. Tą, tą lub odwrotnie, no i później cyk, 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 cyk dokręcać. Ja to zrobiłem dynamometrem, ale pewnie nie każdy ma, także nie wiem, jakby co to zrobiłem na 40 N. <coughs> Możliwe, że ciut za mocno, ale nic się nie stało, także. A te dwie tutaj z boku od chłodniczki przykręciłem ręcznie na czuja. No po tej operacji kompresor tak cicho pracuje, że aż jestem w szoku.